W dzisiejszym filmie chciałam pokazać Wam, jak wyglądają półki mojej Judytki, dwulatki, i w jaki sposób robię wymianę zabawek na półkach. Wszystko zaczynam od przygotowania przestrzeni. Tak jak widzicie, twórczość Judytki muszę czyścić magiczną gąbką. Robię to dosyć delikatnie, aby nie zeszła farba. Później czyszczę jej regał. Przygotowałam sobie taki spryskiwacz, w którym znajduje się woda z octem i pomarańczowym olejkiem. Oczywiście Judytka również musiała mi pomóc przy tym, poprawić po mnie. Poprosiłam Judytkę o przełożenie klocków do większego pojemnika. Zabawki na jej regałach dopasowuję do jej wieku, umiejętności oraz tak, by rozwijać w niej, uczyć ją nowych umiejętności.
Cześć, cześć.
Oczywiście Judytka już chwyciła za nożyczki, bo to jest jej ulubione zajęcie.
Chcesz już ciąć?
Czasem na półkach pojawiają się również nowe zabawki i tym razem są to puzzle ze zwierzętami. Jest to firma, nowa mała, mała firma polska Studio Serio, którzy robią drewniane układanki dla dzieci. Rozpakowałyśmy z Judytką paczkę, która do nas przyszła. W międzyczasie przestał padać deszcz i dzieci wyciągnęły mnie, żebyśmy poszli na chwilę na spacer oraz bardzo zapragnęli poskakać w kałużach. Oczywiście nie mogłam im odmówić. Dokończyłam sprzątanie następnego dnia i również chciałam Wam zaprezentować te układanki, te proste puzzle. Bardzo podoba mi się, że są tutaj realistyczne zwierzęta, że jest ta układanka estetycznie wykonana oraz podoba mi się to, że możemy chwycić za ten mały uchwyt i ćwiczyć chwyt pęsetkowy, który później przyda się przy nauce pisania. Mamy cztery rodzaje puzli, są to warzywa, zwierzęta leśne, są dwie sztuki takich puzli oraz są również zwierzęta gospodarskie. Przygotowuję miejsce na regale, na, na układanki i później sukcesywnie będę wymieniać Judytce kolejne. Mamy również przebijankę, którą bardzo Judytka lubi, oraz klocki Grims, z których lubi układać różne wieże. Oczywiście coś do wycinania, myszka, która przechodzi przez serek, również ćwiczenie małej motoryki.
Zestaw dla lalek, który trzymam w małym koszyczku i mały kosz Mojżesza dla lalki. Judytka również się tym, tym lubi bawić. Zmieniam również dekoracje w jej pokoju. Najpierw wszystko muszę wyczyścić i przygotowałam jej właśnie taką dekorację z kwiatów letnich i to zawiśnie nad jej regałem. To są ramki z Ikei, z których wyjęłam po prostu szybkę. Tak prezentują się półki. Jest na nich niewiele, ale często wymieniam zabawki. Po przyjściu ze żłobka Judytka chętnie od razu podeszła do swoich regałów, podziwiała ilustracje, które jej powiesiłam i u-, musiała ułożyć wszystkie dostępne puzzle, jakie były. Bardzo jej się ta aktywność spodobała.
Mam. A.
Podczas układania takich puzli ciekawe jest to, że my również możemy się w to włączyć i nauczyć dziecko nowych słów. Ramka do zapinania guzików, przebi-, przebijanka z Ikei. Jeżeli jesteście ciekawi większej ilości aktywności dla dzieci poniżej trzeciego roku życia, to obecnie przygotowuję kurs dla takich dzieci. Może już jak słuchacie tego filmu, to kurs jest już dostępny. Może jeszcze nie, ale koniecznie zapiszcie się na listę oczekujących i sprawdźcie status kursu, czy już jest dostępny do kupienia. Jeżeli nie, to zapiszcie się na listę osób oczekujących. Tam wraz z specjalistkami przygotowałyśmy serię ciekawych filmów, które pokażą Wam, jak, jakie aktywności z dzieckiem podjąć, w jakim wieku. Do zobaczenia, cześć!